Witajcie, witajcie, a dzisiaj, zre... dzisiaj wracamy po trzech, siedmiu albo ośmiu latach do naszych wspaniałych magazynów Lego o Blue Ocean, ale nie, a dzisiaj wrócimy do... Dzisiaj będzie wiel... Chcecie, chcecie, wróciły magazyny Lego o Blue Ocean, to zawsze łapkę w górę. Zawsze łapkę w górę, zasub ten kanał, do końca roku bić sto subskrypcji, a dzisiaj zręczymy kolejny magazyn o Blue Ocean z minifigurką Kolem, z Kolem szminczkowy Kol, z dwoma młotami, z kartą litomowa Kai w akcji i, i Lego Ninjago Kenny Games, następny poziom z Dragon Rising. I to jest, to jest ósmy numer na sierpień na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. A jak chcę, jeszcze kolejny odcinek magazynów Lego, to yy, jak będzie pod odcinkiem pięć łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z magazynów Lego o Blue Ocean albo innych magazynów od młodzieży. Tylko jak chcecie, napiszę w komentarzach. Ja napiszę w komentarzu magazyny Lego, magazyny Lego, jak będzie hashtag magazyny Lego, to chcę będzie, wrócimy do naszych starych magazynów Lego o Blue Ocean. Z, a dzisiaj zrobimy od Lego Ninjago, z Dragon Rising, czyli Powstanie Smoków, z drugiego sezonu, czyli na, naszego Krwawego Księżyca. Może niedalekiej przyszłości, może dadzą na źródeł, no tych, no z drugiej części z, Krwawy Księżyc, Źródeł Mocy, czyli ten turniej żywiołów, z druga część. Nie będę spoilerować, to się dzieje z drugiej części turniej źródeł, tak, tak się nazywa nowy, druga część naszego Krwawego Księżyca. Tylko ma, możecie padać na inne kanały Lego YouTuberów. Macie, macie link w opisie. I zapraszam was do miłego oglądania. Idziemy do samej, potem idziemy do samego magazynu, a potem pójdziemy do samej minifigurki spanieczkowej kolce drugiego sezonu Lego Ninjago Dragon Rising. Zapraszam. Do samej minifigurki spaniczkowy Kol. Później dojdziemy na wrócimy do samej limitowanej karty Kai w akcji. To jest z drugiego sezonu turniej źródeł. Tak wygląda Kai z turniej źródeł. Bardzo mi się podoba. Będzie moja ulubiona karta limitowana. I to jest, to jest nowe karty. Może macie link w opisie. Może chcecie serię, zrobię, kupił pakiet z następny poziom z Dragon Rising z drugiego sezonu. Jak chcecie, napiszę w komentarzach. Idziemy teraz do samego magazynu Lego Ninjago z Powstanie Smoków. Zapraszam. Tu mamy miłogłówki, jak złoży naszego kochanego Kola, Mistrza Ziemi. Miłogłówki, nowy magazyn Lego City, o, J, Agent J, Komiks, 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 Cinder, trzeba znaleźć dymu Cindera, nasz dzień. O, ten plakat mi się podoba, z, była chyba może powietrzem ten plakat. Miogówki, komiks, komiks, koniec komiksu. Nasze postacie z, z Dragon Rising z pierwszego sezonu i z drugiego sezonu Krwawego Księżyca, miogówki i będzie i trzeciego września, czyli za niedługo, będzie najlepsza minifigurka. Na pewno to kupię ten magazyn. Będzie Rotlas, ale nie tylko Rotlas, to będzie to jest Rotlas z drugiego sezonu, z drugiego sezonu Powstanie Smoków, czyli Krwawego Księżyca z pierwszej części. Bardzo mi się podoba figurka, no planuję to zakupić trzeciego września, albo trochę później. To bo i jest nowy, i niedługo będzie dwudziestego sierpnia będzie nowy magazyn Lego Ninjago Legacy, czyli Arin. Na pewno ten magazyn też kupię, bo nie mam, nie mam takiego wersji Arina i mi się mi podoba ten wojownik ma wilczej maski. Dobra, to było na tyle. Idziemy teraz do samej minifigurki, spinaczkowy Cole, nasz kochany mistrz ziemi.
Tak się prezentuje minifigurka Cola z, z spinaczkowy Cole, czyli nasz kochany mistrz ziemi. Tak wygląda, bardzo mi się podoba minifigurka. Kolejna minifigurka do mojej kolekcji z Lego Ninjago drugiego sezonu, z Krwawego Księżyca, z wersji spinaczkowej. Fajnie, bardzo mi się podoba ta minifigurka. Tę figurkę z Cola oceniam dziesięć na dziesięć. Postarałem się te twórcy Blue Ocean, bardzo fajna figurka. Nigdy nie miałem tej, nigdy nie miałem Cola z tej wersji, bo był na, tylko na jednym najdroższym zestawie. Bardzo się cieszę, mam z tego z naszego zestawu. Bardzo się cieszę. Bardzo. Czyli ten. I bardzo się cieszę na tego Cola, bo był w najdroższym zestawie z tego Ninjago tego sezonu, tej fali. I, i co widzowie?
Tak się prezentuje nowy mag-, tak się prezentuje ten magazyn. Tak się prezentuje nowy maga-, ten magazyn. Jak się spodoba kolejny odcinek, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i do, i do zobaczenia i cześć.